Obalamy największe mity o S E O. Ktoś powiedział Ci, że S E O w Twojej branży nie działa? Zaraz pokażę Ci, dlaczego to nieprawda i jak Twoja firma może na tym skorzystać. Firma usługowa. Klient szuka hydraulika w swojej okolicy. Ktoś pojawia mu się na pierwszym miejscu w wynikach wyszukiwania. Dlaczego to nie Twoja firma? Odpowiednia strategia S E O może to zmienić. Sklep internetowy. Masz świetny asortyment i chcesz, żeby klienci je zobaczyli? Pozycjonowanie sprawi, że Twoje produkty staną się łatwo dostępne dla tych, którzy ich potrzebują. Producent. Twój biznes może być widoczny zarówno dla hurtowników, jak i klientów indywidualnych. Wystarczy zadbać o odpowiednie frazy, które skierują ich na Twoją stronę. Kolejnym przykładem jest portal newsowy. Publikujesz artykuły na ważne tematy i chcesz dotrzeć do szerszego grona czytelników? Dobrze zoptymalizowana strona to większy ruch i szerszy wpływ na czytelników. Wszystko sprowadza się do trzech rzeczy. Większa widoczność, więcej klientów, większe zyski. Jeśli nie korzystasz z S E O, tracisz szansę na rozwój swojego biznesu. Pomyśl o tym.